Dziś byliśmy dać nagrodę osobie, która wygrała w konkursie, tym na kanale Ekipa z tymi liczbami. Na najnowszym filmie będzie cała ta akcja, także zobaczycie, ale fajnie wyszło i ktoś, kto wygrał.
Patrzcie, moi drodzy, mam jakiegoś pecha do tych pająków, patrzcie. I tam jest jakiś wielki. O, patrzcie, jaki wielki. To jest niemożliwe. Ech, tak to jest, jak się nie ma szafy.
Dzisiaj piękna pogoda, piękna sobota, miłej soboty. Tyle czekania, tyle czekania było, a zaraz znowu odejdzie. Znowu będzie szaro. Nie, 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 nie. Nie, proszę, tylko nie to. Patrzcie, jak pięknie, patrzcie, jacy uśmiechnięci. Jaki gagatek. Lubisz lato? Lubi, lubi. Lato. Ciepło. Słuchajcie, zostały już naprawdę ostatnie dni, ostatnie dni, kiedy możemy się spocić. Naprawdę doceńmy to, bo zaraz będzie zima, będą depresje, będzie ciemno. Nie rozumiem, jak można lubić zimę. Zimę może alergicy i, nie wiem, skoczkowy Adam Małysz. Dzisiaj nie syfię, nigdy nie będę miał bałaganu. Zawsze będę miał porządek wszędzie.
Wrzucam story ja, bo mi się telefon zepsuł. Ha, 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 ha. Słyszysz? Słyszysz?
Słyszysz?
Słyszysz?
Słyszysz?
Słyszysz? Leń.
Sam jesteś leń śmierdzący.
Ty jesteś leń.
<laughs>
Lalka właśnie się kończy zaczynać. Jeszcze poczekasz, aż się zacznę kończyć.
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jako że moje Instastory to często zbiór losowych kafelków, stwierdziłem, że dzisiaj troszkę to zmienię. I mam pytanie, czy chcielibyście, żeby dzisiaj moje Instastory było troszkę bardziej podobne do tego, jakie Instastory przystoi poważnemu influencerowi? Co tam, skurczybyku? Mam nadzieję, że nie masz wścieklizny.
Dobra, już opuszczam twój teren, sorry, nie patrz tak na mnie nawet. Mam nadzieję, że to był zwykły lis, a nie na przykład szczwany lis, bo jeżeli był szczwanym lisem, to chyba muszę się schować przed nim tu.
Uuu, kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy?
<laughs> Jaki ten? Witam.
Cześć Wam, dzień dobry, witam się z Wami znów z auta, ale tym razem już po długiej, długiej, długiej podróży, ze względu na to, że dzisiaj rano wracałam z Warszawy pociągiem do Krakowa. Miałam godzinę, żeby się przepakować i teraz jadę do Mielca, do rodzinki. Wreszcie wybrałam się do Mielca i zobaczę się z moimi rodzicami, z Nadusią, z moim dziadkiem, więc też tak fajnie. Też razem z nim planuję oglądać nowy film właśnie Reżysera Życia, <clears throat> ponieważ jak jechałam na plan, to właśnie do niego zadzwoniłam i mi powiedział, że jak tylko wyjdzie, to proszę, żeby mu wysłała link. I właśnie tak sobie postanowiłam, że po prostu razem z nim to oglądam i zobaczę jego reakcję. No. Dajcie znać, czy chcielibyście też oglądać jakiś film, który nagrałabym u siebie w domu, w którym pokazałabym Wam moją relację z moim rodzeństwem, jak wcześniej mieszkałam w domu rodzinnym, jak wyglądał mój stary pokój i tak dalej, i tak dalej. Bo stwierdziłam, że mogłabym dla Was nagrać taki vlog. W ogóle dzisiaj jestem bez makijażu, zobaczcie. <laughs> Pełno piegów, zero rzęs. O, nutka z mamami. W każdym razie jedziemy do domku. Będę Wam nagrywać teraz relacje z domu. No i fajnie, Jezus, cieszę się, serio. I wreszcie będzie winogronko. Raz w roku, czyli po moich urodzinach, zawsze jest czarne winogrono u moich rodziców i mojego dziadka. Uwielbiam czarne winogrono i zawsze je wcinam. I to nie jest takie typowe, jak jest w sklepach. Tego nie ma w sklepach. To jest tylko u moich rodziców i mojego dziadka. Tak.
Najbardziej szalony przejazd.